Witamy, witamy, do Kumbrii zmykamy. Furmanka już przygotowana. Lecimy nad jezioro na jedną noc sprawdzić, jak się pakowanie sprawuje, sprzęty z popularnego portalu i tak dalej. A na miejscu pokażemy Wam mniej więcej, cośmy zakupili i z czym się wybieramy w dalszą podróż. Także widzimy się za moment. Matka, jak się twoje dziecko poci. Patrz, patrz, patrz. O, już się nie poci.
Płyniemy wszyscy tym?
I wylądowaliśmy.
Deską popływać sobie?
Bez kamizelek to nie można przecież.
A tutaj blisko.
Można?
W dżinsach motocyklowych będzie pływał?
A nie mogę?
Możesz.
Jej!
Wyschną. Całą drogę mokłeś i wyschnąłeś. Sorry, widzowie.
Podobno można.
Wylądowaliśmy nad takim przepysznym jeziorem. Tu poznaliśmy Ziemiana prawie że sąsiada z Polski.
Juluś, chodź płyniemy ten pontonem wszyscy z mamą.
A wylądowaliśmy u podnóża takich pięknych gór. To jest pole namiotowe częściowo. Jest w nie najciekawszym miejscu, bo jest... No tu jest pochyły teren. Ale no jest pięknie. Jest niedrogo. Wszystkie pola namiotowe, które mijaliśmy, takie bardziej lepiej rozwinięte, nazwijmy to, bardziej ekskluzywne, o. Wszystko zajęte. Full, full, full. Bardzo stare dęby tu widzę stoją. Dużo ich jest. Dąb? Może to nie dąb? Chyba nie dąb. Dobra, nieważne. Ale bardzo stare drzewa. A ja w tej chwili idę po kąpielówki i wrócę nad wodę. Tam nad to jeziorko. Woda jak w morzu ciepłym. Także widzimy się znowu za chwilę. A, jeszcze jedno ujęcie tym razem. Całe pole. Tu są miejscówki takie trochę lepsze. A nasz namiocik jest tam, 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 tam na wprost. Też niestety na pochyłości, no ale jakoś damy radę. No i siedzę sobie teraz w namiocie, chińskiej parasolce, ale w tej bogatszej wersji, że tak się wyrażę. I jest całkiem sucho, chociaż na zewnątrz pewnie co słychać, naparza deszczem i jak trzeba. Do tego burza z piorunami. No jest genialnie. Wreszcie się zrobiło troszeczkę chłodniej.
Z gadżetów chińskich stołeczki zdały egzamin, takie maleństwa. Nie wiem, czy je będzie widać. To takie stołeczki, no kiblowe nazwijmy to, ale dupę jest na czym posadzić i da się to spakować na motor. Kuchenka na cartridge, wodę gotuję, osłona od wiatru. Pokażę wam później prawdopodobnie. Postaram się coś nagrać rano, jak nie będzie lało. Chyba że będzie naparzało, no to będę musiał się streszczać jakoś ze zbieraniem. Silikonowy czajnik do gotowania wody działa. Wszystko z chińskiego portalu. Minimalizacja i kosztów, i gabarytów. Co tam więcej wyjdzie, to się okaże. Na chwilę obecną, no co, no pioruny, że tak powiem, za oknem, burza, dziecko gdzieś tam w łazience, przyjdzie pewnie jak przestanie padać. Także widzimy się rano. A, przyświeca mi tutaj lampka, pompka do materacy. Też bardzo fajna sprawa. Nie wiem, czy ją będzie widać. Takie ustrojstwo tutaj jest w jedną stronę, jak się rozepnie. A to teraz guzik widać. No w każdym razie jest to bardzo fajna rzecz. Materac i napompuje, i wypompuje. No, deszczyk napiernicza jak trzeba, więc widzimy się za chwilę albo rano. Jest godzina 23, czy wy to słyszycie? Spać się nie da, tak napierdziela deszczem. Dziecko wróciło całe przemoknięte. Co będzie rano, zobaczymy. Na razie po burzy internet zginął na chwilę. A co, my próbujemy spać, ale się nie da, bo tak napiernicza deszczem. 2 weeks later, czyli kolejny piknik, kolejne przygody. Obiecałem, że wam nagram coś po burzy rano, ale padał deszcz, pakowaliśmy się w deszczu, wracaliśmy. Wróciliśmy sucho, ale między kroplami. Więc jesteśmy teraz koło Londynów, a jak się to nazywa, Karol? Alm?
Nie pamiętam.
No dobra.
Coś tam ładne.
Park Narodowy, tu są glampingi, kampingi, place zabaw, fajne dziewczyny tam widzę, o, coś znowu przywiozły. Camping Relax, o, Aldeham, takie coś.
Jest całkiem fajnie, 25 funtów za dwie osoby ze śmieciami i tak dalej. Tam jakaś prywatna impreza, bla bla bla. Dobra, ale obiecałem wam, że coś pokażę, więc tak, ten namiot to jest namiot typu parasolka Amflip. Zdał egzamin przepięknie w tamtej burzy. Teraz mam nadzieję, że też.
Niesponsorowane oczywiście.
Oczywiście niesponsorowane przez tego głodomora. Druga rzecz, osłona przeciwwiatrowa do kuchenki. Kuchenka gówniana chińska, ale działa. Działa o dziwo na kartusze takie o TTT 227 gramów. Będziemy zaraz robić herbatkę i kawusie. Herbatkę i kawusie będziemy robić w takim śmiesznym silikonowym czajniczku. O, dziecko moje pomoże otworzyć. O, i już mamy czajniczek gotowy. Trzeba tylko uważać, żeby nie zrobić tak jak ja. Opadło mi ucho, trawa się paliła, przypaliło mi uszko, więc z tego zaraz będziemy korzystać. Kubeczki silikonowe, całkiem spore, całkiem wygodne. Sztuki dwie posiadamy. Do tego w kufrze jeszcze sobie tam leżą sztućce jakieś i tak dalej. I to z gadżetów takich moich osobistych to by było tyle. Rollbag taki 100-litrowy na kufer, do niego wchodzi namiot i graty. Trochę jest to wysokie, ale da się jakoś jechać. Dodatkowo co mamy? Mamy tutaj wskaźnik ciśnienia w kołach. Tutaj się zamontowano mam nawigację Beeline dwójkę w celu obycia się z nią na przyszłość, ponieważ TomTom gdzieś mnie już nie wspiera i na Europę nie będę miał aktualnych map. Więc to by było mniej więcej na tyle. A tu gdzieś latają mewy, a tu gdzieś jeszcze chyba jastrząb albo coś takiego goniło. Więc będziemy później dogrywać.
Wielkie!
Gówno widzę, czy to jest jastrząb.
To jest ten głodziarz.
Czy to jest jastrząb, czy to jest...
Ej, łodzie!
I wylądowaliśmy nad takim jeziorkiem. Trochę woda mu spadła. Dziecię moje mnie wzywa. Piórko sobie znalazło. Tam nad naszymi namiotami dwa duże drapieżniki sobie kołują bez przerwy. A my sobie idziemy na spacerek wkoło tego akwenu. Zobaczyć, co tu słychać.
A, poranek niedzielny, godzina gdzieś koło 9. Staliśmy przed 8, pakujemy się, bo zapowiadają deszcze, burze w tej okolicy. No i co, śniadanko opierniczone, trzeba będzie poskładać, tam już część ciuchów poskładana, namiocik przetrwał kolejną noc, więc jest cacy. Tutaj dodatkowo mikrofibrowy ręczniczek. To jest ręczniczek, to jest ręcznik kąpielowy, taki bukłaczek, to jest ręcznik kąpielowy 80 na 120, a ten mały mieści się w takim schoweczku i da się tym całkiem sprawnie ręce i twarz wytrzeć, albo nogi, co tam kto woli. Także co, widzimy się za chwilę znowu. Dodatkowo z portalu chińskiego mam dwa stołeczki, które się składają w formę płaskiego małego pakieciku. Rurki się wyciągają. Karol, możesz spróbować ten stołeczek złożyć do kamery.
No. Mogę na pewno spróbować.
Ale pokaż przynajmniej, jak to się robi.
Czy mi się uda, to jest kompletnie inna kwestia.
Ale zobaczymy.
No zobaczymy.
Po prostu rurki się rozciąga jedną, drugą. Rozpina się je na drobne elementy. No chłopakowi to idzie troszkę mniej sprawnie. Ja to już kilka razy robiłem, więc robię to trochę szybciej. Karol, złap za poziome poprzeczki, rozciągnij to delikatnie. Nie, złap za górę, dół i rozciągnij. Nie tak.
Wiem.
Tu, tu i pyk do góry.
Już jest całe kurwa przekręcone.
No w każdym razie spakuje się to w ten pokrowiec, tak jak on się tu już złożył. Bywa to frustrujące, ale malutki pakiet. No, teraz masz luzem skręć. O właśnie. I siedzisko jest pokrowcem jednocześnie. Zamek błyskawiczny i jest to malutkie, mieści mi się między kuframi, tam jest taka przegródka i wchodzi tam. Z takich ciekawostek jeszcze jesteśmy niedaleko Londynu, więc na drzewie nie może zabraknąć. O, w tym miejscu, tu, to jest, uwierzcie mi, papuga Aleksandretta obrożna. Siedzi sobie i drze dziób. No. Hondzina prawie jest kompletnie spakowana, torba 100-litrowa na kufrze. Nie jest to najlepszy pomysł, bo jednak wysoki środek ciężkości a w ruchu miejskim daje po dupie. Dziecko już ubrane, a tam przyjechali nas pozbierać John Deere'em.
Więc no co? Wbijamy adres w nawigację, ubieramy jupy i spieprzamy przed burzą, bo ma być burza z piorunami. Tam jedzie sympatyczna dziewczyna, która nas witała. Nie, nie będzie machania, dobra. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Oj, pogoda nas zbytnio nie rozpieszcza, chmury, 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 deszcz i w ogóle. Ale Costa jest, dziecko jest. Mokre wszystko trochę, ale damy radę. A za moment idziemy się troszeczkę zrelaksować. A jak? To zaraz będziecie widzieć. A i właśnie dziecko moje rozpływa się na fotelu z masażem obok jakiegoś pana. Kosztuje to funta za 3 minuty. I pojawiło się na serwisach. Jest to niezwykle przyjemne uczucie. Co dzieciak? Śpi. Jesteśmy już w domeczku, spakowani, pojedzeni. Podsumowanie takie wypadu. 2 dni, 367 mil na liczniku, czyli prawie 600 kilometrów. No i co? Czekamy na następny dzień, na następny wyjazd. Prawdopodobnie będzie to jeszcze grubszy wyjazd, bo w planach jest 2 tygodnie w siodle, czyli Anglia, Polska, Polska, Anglia. Zapraszam na następny filmik. Dzięki.